Kiedy kliknęliście w ten film, prawdopodobnie pomyśleliście, że zaraz dam wam jakiś magiczny tekst, idealną linijkę albo podstępny trik, by bawić się naszymi głowami. Zatrzymajcie się. To nie o to chodzi. Prawdziwy sekret atrakcyjności jest brutalny. Obsesja nie jest tworzona przez to, co do nas mówicie. Jest tworzona przez to, co nasz mózg zaczyna robić, kiedy was pozna. Przez pętlę, którą kobieta uruchamia w swoim umyśle, gdy was tam nie ma. W tym filmie ujawnię wam dokładnie, jak ta pętla jest budowana. Najpierw rozłożę tę psychologię na czynniki pierwsze, abyście faktycznie zrozumieli, co dzieje się w naszej głowie, w głowie kobiety. A następnie przejdziemy do świata rzeczywistego, krok po kroku, jak się zachowywać, mówić i poruszać w sposób, który naturalnie wywołuje tę obsesję. Posłuchajcie, panowie, kiedy mówimy o obsesji u kobiet, większość facetów myśli, że to jakiś magiczny trik, jak jedna linijka, jeden ruch, jeden sekret. To nieprawda. To jest proste, gdy zobaczycie, jak działa kobiecy mózg. Dziewczyna nie budzi się pewnego dnia losowo wami owładnięta. Nasz mózg buduje wokół was pętlę, krąg, który składa się z trzech psychologicznych elementów. 1. Emocjonalny high, czuje coś z wami. 2. Niepewność, nie rozumie w pełni, na czym stoi w relacji z wami. 3. Deficyt, czuć, że nie może was łatwo zastąpić. Te trzy rzeczy, zmieszane razem, stają się obsesją. Zatem zaczynajmy od elementu numer 1. Zasada pierwsza. Emocjonalny high. Zacznijcie od odłożenia na bok swojej twarzy, pieniędzy, statusu. To, co nasz mózg zapamiętuje, to kiedy jestem w pobliżu tego faceta, jak się czuję? Spokojniejsza, bardziej żywa, bezpieczniejsza, bardziej podekscytowana? Jeśli za każdym razem, gdy z wami wchodzi w interakcję, czuje się trochę inaczej niż w swoim normalnym życiu, jej mózg zaczyna łączyć was z tym uczuciem. To jest ziarno obsesji. Nie wy, ale wersja samej siebie, którą się staje, gdy jest z wami. Jeśli gdy z wami rozmawia, czuje się wysłuchana, jest trochę bardziej szczera, trochę bardziej zabawna, trochę bardziej jak kobieta, a mniej jak żołnierz, to już oddziela was od 99% facetów. Więc kiedy jest w domu, nie myśli, och, jego linia szczęki. Ona odtwarza to uczucie. Lubię to, kim jestem, kiedy z nim jestem. To jest ta część związana z dopaminą. Uczucie chcę więcej. Zasada numer 2. Kontrolowana niepewność.
Większość mężczyzn zabija obsesję, ponieważ natychmiast dają nam 100% pewności. Tak, lubię cię. Tak, jestem dostępny cały czas. Tak, odpowiem natychmiast. Tak, jesteś całym moim światem po 2 dniach. To jest miłe dla naszego ego, ale to nie tworzy obsesji. Obsesja pojawia się, gdy nasz mózg jest trochę zdezorientowany co do was. Nie w toksyczny, znikający, głupi sposób, ale w sposób lubię go, ale nie posiadam go w pełni. Ona nie wie do końca, jak bardzo ją lubicie w porównaniu do waszych innych priorytetów. Nie wie do końca, co byście zaakceptowali, a od czego byście odeszli. Nie wie do końca, czy mogłaby was stracić, zachowując się źle. To nie jestem w 100% pewna sprawia, że myśli o was. Odtwarza rozmowy, analizuje wasze reakcje, pyta siebie, czy powiedziałam coś źle, czy mu się to podobało, dlaczego to powiedział, a potem zamilkł, o czym on myśli. Właśnie zaczyna się pętla. Kiedy nasz umysł jest zajęty wami, nasze emocje zaczynają dołączać do zabawy, a kiedy dołączają emocje, wchodzimy na terytorium obsesji. Zasada numer 3. Deficyt. Trzeci element to deficyt. I ten jest duży. Deficyt nie oznacza, że ignorujecie ją przez tydzień i zachowujecie się jak klaun. Oznacza, że jej mózg czuje, nie mogę łatwo zastąpić tego faceta. Nie dlatego, że jej powiedzieliście, że jesteście wyjątkowi, ale dlatego, że wasza energia, wasze standardy, wasze życie, wasz vibe nie są powszechne. Macie swoje własne życie, nie siedzicie na łóżku, czekając na jej wiadomość. Macie swoje opinie, macie granice. Nie mówicie tak na wszystko tylko dlatego, że jest ładna. Nie wybuchacie emocjonalnie za każdym razem, gdy dzieje się coś małego. Nie występujecie, by jej zaimponować. Po prostu żyjecie, a ona jest zaproszona do tego życia, a nie je kontroluje. Porównuje was do innych mężczyzn, facetów, którzy żebrzą, facetów, którzy kłamią, facetów, którzy są głośni, ale puści, facetów, którzy tracą kontrolę, a potem jesteście wy, spokojniejsi, wolniejsi, bardziej ugruntowani. Ta różnica sprawia, że nasz mózg myśli, jeśli stracę tego, tracę coś prawdziwego. To jest deficyt. Nie ma waszej kopii na każdym rogu. My, kobiety, nie reagujemy na to, co robicie. Reagujemy na to, co według nas to oznacza. Nie odbieracie jej tekstu przez 3 godziny, to pomyśli. W przypadku jednego faceta pomyślimy, ignoruje mnie, jest przegrany, gra w gierki. W przypadku was pomyślimy, pewnie jest zajęty, jego życie jest pełne. Mam nadzieję, że nie powiedziałam czegoś źle, nie chcę go stracić. To samo zachowanie, inne znaczenie, inny wpływ emocjonalny. Jak nasz mózg decyduje o znaczeniu? Z ramy, którą zbudowaliście wcześniej, z tego, jak się prezentujecie, z tego, jak zareagowaliście, gdy was testowała.
Z waszej energii, potrzebujący czy spokojny, chłopiec czy mężczyzna. Jeśli wasza rama jest silna, to kiedy robicie małą rzecz, na przykład mówicie nie, milkniecie lub wychodzicie wcześnie, nasz mózg nie myśli, jest słaby i się dąsa. Myśli, to jest poważny mężczyzna, to coś znaczyło. Dlatego nie potrzebujecie 100 trików, potrzebujecie jednej solidnej ramy. Wtedy małe działania stają się ciężkie, a nasz umysł zaczyna tworzyć wokół nich historię. Chcę, żeby mnie wybrał, nie chcę tego zepsuć, chciałabym wiedzieć, co on myśli. To jest przypisywanie znaczenia i jest niezwykle potężne. Zasada numer 4. Rama, męska grawitacja. Czym jest ta rama, o której mówię? Czysta męska rama jest prosta. Spokojna obecność, jasne standardy, kontrola emocjonalna. Jesteście ugruntowani, nie trzęsiecie się emocjonalnie przy każdym podmuchu wiatru. Nie wybuchacie, gdy czujecie się niepewnie. Nie załamujecie się, jeśli ona wycofuje się na jeden dzień. Nie żebrzecie, nie występujecie. Jesteście wystarczający tacy, jacy jesteście i działacie z tej pozycji. Kiedy taki facet wchodzi do pokoju, nie musi dużo mówić, ludzie czują coś. My, kobiety, czujemy to szczególnie, ponieważ pozwala nam to się zrelaksować. Kiedy wasza energia jest stabilna, my nie musimy kontrolować każdego szczegółu. Nie musimy być facetem w tej interakcji. Możemy opuścić gardę, możemy być łagodniejsze, bardziej kobiece, bardziej zabawne. Wasza obecność na to pozwala. I tu jest klucz, kiedy spokojny, ugruntowany mężczyzna mówi: nie podoba mi się to. Działa to zupełnie inaczej. Kiedy mówi to klaun, nikogo to nie obchodzi. Kiedy mówi to mężczyzna z silną ramą, nasz mózg reaguje. Och, przekroczono granicę. Te same słowa, inna grawitacja. Rama jest tą grawitacją. Ta rama zasila także niepewność i deficyt. Kiedy jesteście solidni, my wiemy, że nas lubicie, ale nie czujemy, że was posiadamy. Wiemy, że możecie odejść. Wiemy, że macie standardy. Wiemy, że są inne kobiety, które by was chciały. Nie musicie tego mówić, my to czujemy, a to uczucie wzmacnia pętlę w naszym umyśle. Połączmy to. Emocjonalny high. Bycie z wami jest inne. Emocjonalny high. Niepewność. Nie wiemy do końca, na czym stoimy. Mentalna pętla. Deficyt. Nie czujemy, że możemy was łatwo zastąpić. Deficyt. A wszystko to spoczywa na waszej męskiej ramie, jak budynek na betonie. W ten sposób rodzi się obsesja. Teraz, gdy zrozumieliście fundament, wyjdźmy do świata rzeczywistego. Większość facetów myśli, że kontakt równa się tekst na podryw. Co powinienem powiedzieć? Prawda jest taka, że nasz mózg nie zapamiętuje zdania.
Nasz mózg zapamiętuje klimat, z jakim przyszliście, jak na nas patrzyliście, jak spokojny był wasz głos, jak szybko lub wolno mówiliście. Czy czuliście, że potrzebujecie naszej aprobaty, czy też po prostu już czuliście się w porządku? Zanim w ogóle zaczniemy mówić o słowach, chcę, abyście sobie to wyobrazili. Wchodzicie do naszego świata nie jako żebrak, nie jako performer, ale jako mężczyzna, który już lubi swoje życie i jest po prostu nas ciekawy. To samo w sobie stawia was w top 1%. To właśnie mam na myśli, mówiąc o podejściu zero potrzeby. Zero potrzeby nie oznacza, że wam nie zależy. Oznacza, nie jestem tu, by coś ci zabrać. Jestem tu, by zobaczyć, co tam jest. Kiedy mężczyzna z energią zerowej potrzeby rozmawia z dziewczyną, nie myśli, proszę, polub mnie, proszę, zatwierdź mnie, proszę, nie odrzuć mnie. On myśli, zobaczmy, jaką jesteś osobą, zobaczmy, czy mamy vibe. Jeśli tak, fajnie. Jeśli nie, nadal czuję się dobrze. I my to czujemy. Możecie powiedzieć coś prostego, jak hej, podoba mi się twój vibe, wyglądasz, jakbyś była w naprawdę dobrym humorze dzisiaj. Lub szybkie pytanie, ta książka, którą czytasz, jest naprawdę dobra? Czy to tylko szum z TikToka? Dokładne zdanie nie jest magią. Magia polega na tym, że się nie spieszycie, nie trzęsiecie, nie sprawdzacie naszej twarzy co sekundę, jak pies czekający na smakołyk. Rzucacie tekst, a potem się relaksujecie i obserwujecie, jak reagujemy. To jest pierwsza różnica między chłopcami a mężczyznami. Teraz jest coś głębszego, co nazywam waszą emocjonalną sygnaturą. Pomyślcie o tym. Każdy facet, którego spotykamy, jest w pewnym sensie taki sam. To jak słuchanie tej samej piosenki z różnymi wykonawcami. Waszym zadaniem nie jest być lepszym od nich, waszym zadaniem jest być od nich innym. Jak? Poprzez wybranie emocji, którą chcecie wnieść do interakcji. Czy chcecie, by czuła się rozbawiona, spokojna, bezpieczna, zrozumiana, wyzwana? Większość facetów nie wybiera, po prostu wyrzuca z siebie emocje, w jakich są. Wy robicie przeciwnie. Wybieracie swój tryb, zanim podejdziecie. Przykład. Decydujecie. Będę spokojnie zabawny. Podchodzicie powoli, z małym, zrelaksowanym uśmiechem, kontaktem wzrokowym, który się nie trzęsie, głosem nie za głośnym. Mówicie coś lekkiego, może trochę drażniącego, ale nie agresywnego. I pozostajecie ugruntowani, jakby nic na świecie nie było teraz pilne. My, kobiety, poczujemy to jako całość. Wasze oczy, wasz ton, wasz rytm, wasz mały uśmiech. Ta kombinacja staje się waszą emocjonalną sygnaturą.
Później, gdy będziemy w domu, zapamiętamy. Był ten facet. Jego energia była inna, był spokojny, ale zabawny. Podobało mi się, jak się przy nim czułam. Już weszliście do jej umysłu, nie próbując niczego udowodnić. Teraz przejdźmy do efektu kontrastu. Świat jest teraz głośny. Większość facetów albo mówi za szybko, przechwala się za bardzo, albo udaje fałszywą alfę. Kiedy wy pojawiacie się inaczej, to uderza mocniej. Wyobraźcie sobie, że jest przyzwyczajona do facetów, którzy wskakują w jej przestrzeń, mówiąc: hej, hej, jaki masz snap, jesteś taka piękna, o mój Boże, musiałem z tobą porozmawiać, a potem jesteście wy, stoicie trochę z boku, mała pauza, zanim zaczniecie mówić. Patrzycie na nią jak na człowieka, a nie jak na kawałek mięsa. Wasze pierwsze słowa są normalne, proste. Hej, szybkie pytanie, wyglądasz, jakbyś wiedziała, co robisz. Czy ta kolejka jest zawsze tak wolna, czy po prostu wybrałem najgorszy czas, żeby przyjść? A potem milkniecie i pozwalacie jej odpowiedzieć. Nie jesteście głośni, nie żebrzecie, nie sprzedajecie się. Jesteście po prostu tą spokojną, lekko rozbawioną obecnością obok niej. Ten kontrast sprawia, że jest zdenerwowana w dobry sposób. Nasz mózg myśli, dlaczego on jest taki zrelaksowany? Dlaczego nie wygląda na przestraszonego? Dlaczego nie stara się tak bardzo? Teraz ona obserwuje was, a nie ocenia was. Tego chcecie od pierwszego kontaktu. Przestawić jej mózg z oceniam tego faceta na kim jest ten facet. Są małe szczegóły, które dodają mocy. Kontakt wzrokowy. Patrzcie, przerwijcie, spójrzcie ponownie, jakbyście czuli się komfortowo w swojej własnej skórze. Postawa, stopy stabilne, oddychacie brzuchem. Nie spieszycie się, dajesz czas ciszy. Normalni ludzie boją się ciszy. Mężczyźni z ramą jej używają. Reakcja. Jeśli odpowie sucho, nie panikujecie, pozostajecie w swoim klimacie, ponieważ to jest prawdziwa gra w pierwszym kontakcie. Nie tylko dajesz jej doświadczenie, pokazujecie swoją bazę. Jeśli wasza baza jest spokojna, pewna siebie, lekko drażniąca i pełna szacunku, to właśnie zostaje w pamięci. Ostatnia rzecz o pierwszym kontakcie, o której prawie nikt wam nie mówi. W porządku jest, jeśli od razu nic z tego nie wyjdzie. Faceci z top 1% nie mają obsesji na punkcie wyniku. Nie forsujecie, nie gonicie, nie żebrzecie. Akceptujecie ten moment jako dobrą wymianę. Ta niedesperacka postawa sama w sobie staje się częścią waszej sygnatury. Kiedy was zobaczy, będzie miała już zapisany plik w swoim mózgu. To ten facet, ten spokojny, ten, który nie zachowywał się jak wszyscy inni.
Teraz wszystko, co powiecie dalej, osiądzie na tym pierwszym wrażeniu. Podsumowując, kontakt nie polega na byciu zabawnym czy idealnym. Polega na pojawieniu się z zerową potrzebą, wniesieniu jasnego emocjonalnego klimatu i byciu spokojnym kontrastem dla chaosu, do którego jesteśmy przyzwyczajone. Róbcie to, a już żyjecie w naszej głowie bardziej niż gładko gadający, którzy spamują tekstami na podryw przez cały dzień. To był Męski Kod. Do zobaczenia w następnym.